Używasz języka angielskiego, ale nie masz pewności, czy poprawnie. Chciałbyś, chciałabyś odświeżyć wiedzę? Zapraszam na odcinek. Cześć, witam Was serdecznie, Aleksandra Bacańska, witam na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Learning English. Practice makes perfect. Słuchajcie, dzisiaj prosty temat, teoretycznie, bo present continuous, ale um, chciałam, abyśmy się po prostu na chwilę skupili, ponieważ wiele osób albo chciałoby ten czas poznać i go odpowiednio używać, albo używa, ale nie do końca wie zawsze, czy faktycznie w danym momencie tak powinno być, więc sobie raz na zawsze wymieńmy, w jakich kontekstach używamy tego czasu i jak go tworzymy. Czas ten e, wygląda tak, jakbyście po polsku, mając czynność robić, chcieli powiedzieć: ja jestem robiąca coś. Czyli nie ja robię, tylko jestem robiąca. Dlatego tu jest osoba, odmienione być, jako wskaźnik, że coś się dzieje w tym momencie, czasownik i końcówka ing. Więc ja jestem robiąca. Czy ty jesteś robiący? Nie, ona nie jest robiąca. Mniej więcej tak to brzmi po polsku. I na początku myślę, że warto jest sobie to w ten sposób zapamiętać, bo wtedy nas nie męczy to, że musimy dodawać te dwa elementy zdania, czyli ten odmieniony być i, o, i, i końcówka ing. Odmieniony być jest o tyle fajne, że tylko tego trzeba się nauczyć, czyli być w różnych osobach, a czasownik zawsze jest w tej formie podstawowej plus ing, więc nic nie trzeba tam więcej już zmieniać. Pierwsze użycie czasu teraźniejszego ciągłego to opcja now. No i zobaczcie, I am sitting at the table. I'm drinking my coffee. Now. I'm typing, piszę. I'm watching a movie. Ewentualnie ktoś może zapytać: Ola, are you watching a movie? Czy ty jesteś? Czyli znowu ten być tylko skacze przed osobę albo za. Jesteś oglądająca? Are you watching? Are you drinking uh, sweet coffee or albo are you drinking coffee with or without sugar? I'm, I'm drinking coffee without sugar. Odpowiedź, nie? Drugie użycie jest bardzo bliskie pierwszemu, czyli to też jest opcja teraz, ale bardziej w kontekście obecnie. Popatrzcie, jeżeli mówię, że uczę się, obecnie uczę się grać na e, gitarze, to to oznacza tak zwane temporary action, czyli tymczasowa czynność i ona jest zawsze z ingiem. Podkreślamy jej tymczasowość. Nie mam zamiaru uczyć się przez kolejne sześćdziesiąt lat gry na gitarze, tylko chwilowo się uczę, bo zaraz mam się skończyć nauczyć. To jest tak samo jak z językiem. W tym, w to pół roku się uczę języka. That should be enough. I teraz zobaczcie, przykład zdania uczę się, to będzie jestem ucząca się e, gry na gitarze. I am learning how to play the guitar. Jestem ucząca, a nie, że I learn generally, bo tu nie o to chodzi. Tu chcę podkreślić Tymczasowość e, mojej, mojej czynności. Bardzo podobnie jest, jeżeli powiem, że I'm living here. Często pewnie w szkole mm, mieliście, że I live się mówi, mieszkam, bo tak, jeżeli coś jest generalne, to się mówi I live, ale jak powiecie I'm living here, to prawdopodobnie już wrzutkę robicie, że to jest coś tymczasowego. Nie wiem, to chwilowo wynajęłam mieszkanie, chwilowo się przeprowadziłam, chwilowo sama nie wiem, czy tutaj zostanę. Już jest ta opcja tymczasowości. Three. Planned future. Zaplanowana przyszłość. Ten czas, bardzo podobnie też jak w języku polskim, oznacza również przyszłość, której jesteśmy prawie pewni, która ma za sobą mocne, zaplanowane czynności. Co mam na myśli? Jeżeli mówimy komuś, mm, polecę jutro do Moskwy, to tak z góry już wiecie, że to nie jest do końca przemyślany temat, niekoniecznie polecę, nawet raczej nie polecę, nie? No może polecę do Moskwy. Ale jak mówię, jutro lecę, jutro wylatuję do Moskwy, to Wy już dostajecie, to jest tak jakbym teraz wylatuję, tak jakbym to mówiła w tym momencie, już dostajecie ode mnie sygnał, że wszystko jest przygotowane. Czyli uh, I bought the tickets, uh, I booked the flight, uh, I'm packed, everything is prepared. Wszystko jest przygotowane. I teraz jutro, mimo że to jest słówko tomorrow, to nie dajemy willa, tylko właśnie ten czas, żeby pokazać pewność tego i zaplanowane czynności dotyczące tego wylotu, czyli mówię I'm flying to Moscow tomorrow. I'm flying, lecę. To tylko to tomorrow nam mówi o tej przyszłości, prawda? Bardzo często, jak jesteście tacy przekonani na sto procent, na przykład gramy mecz, to jak powiecie we will win, o Chryste, to, to, to jest takie słabe, bo na zasadzie no może wygramy, a może nie wygramy, a właściwie to nie wiem, sam co powiedziałem. To jest takie niepewne. Natomiast jak powiemy I'm winning the match, wygrywam ten mecz, na zasadzie na pewno go wygram, to ja pokazuję moją pewność, że wiem, że to będzie nasz mecz. Więc zaplanowana przyszłość, tak samo jak pytamy o plany czyjeś, to mówimy, że are you going to the party tonight? Zauważcie, że to też jest w tym czasie. Mimo że teraz pytam, ale pytam tak naprawdę o coś w przyszłości za pięć osiem godzin. Are you going to the party? Bo ja już pytam o plan tej osoby, a nie will you. Will you by było takie will you come? Bardziej przekonywanie go. A może przyjdziesz? Więc tutaj jest trzecie użycie czasu present continuous. I jeszcze może warto by było wspomnieć o czwartym. Irritation. Ten czas też jest używany, kiedy chcecie wyrazić, że coś Wam nie pasuje, chcecie wyrazić mocną irytację. Jeżeli komuś powiecie, że ktoś zawsze używa Waszego komputera i to jest jakby stwierdzenie, że you always use my computer. No, zawsze używasz mojego kompa. Jest to fakt. Super. Present simple, prosty temat.
Ale jak ja powiem to z ingiem, you are always using my computer. To w domyśle jest you bitch. Mniej więcej coś w tym stylu. Zawsze używasz, i to, i to się tłumaczy bardzo często jako, czy ty zawsze musisz używać mojego kompa? Pytanie, ale tak naprawdę to w ogóle nie jest pytanie. Trochę takie retoryczne z pretensją. Więc you are always using my computer. Albo you are always coming late. Zawsze się spóźniasz, na przykład for my parties. Wiecznie się spóźniasz na moje imprezy. Czy ty zawsze musisz to robić? Czyli to jest rodzaj pretensji, irytacji. I myślę, że te cztery, jak będziecie znać, bo tam jeszcze jakieś może minimalne byśmy znaleźli, ale te cztery, jak już znacie, to wszystkie inne podświadomie wyłapiecie sami, więc e, myślę, że na tym możemy dzisiaj zakończyć. E, bardzo Was zachęcam do ściągnięcia e-booka, bo tam macie ćwiczenia i praktykę czasu present continuous, so I truly recommend and I suggest downloading your uh, free of charge e-book. Enjoy your day. Pa, pa, do zobaczenia.